Ten mały chłopiec był obsesyjnie zakochany w Messim. Marzył o grze w reprezentacji narodowej. Wszyscy się z niego śmiali, mówiąc, że nigdy mu się nie uda. Kiedy rozpoczął się mecz, trener na początku odmówił pozwolenia mu na grę, upierając się, że nie ma dla niego miejsca w drużynie. Mecz zaczął się źle. Drużyna przegrywała zero do trzech. Trener poczuł się zniechęcony. Nagle jeden z zawodników doznał kontuzji i drużyna zaproponowała jego zastępstwo. Mały chłopiec zgodził się bez wahania. Trener również zgodził się, ale ostrzegł go przed niekorzystną sytuacją. Trener i rywalizujący zawodnicy śmiali się z niego, ale on, ku zdumieniu wszystkich, strzelił najpierw jedną, a potem drugą bramkę, wyrównując wynik na cztery do czterech. Gdy kolejny kluczowy zawodnik został kontuzjowany, trener postawił na małego chłopca. Wziął piłkę i poprowadził swoją drużynę do zwycięstwa. Jego podekscytowani koledzy z drużyny unieśli jego małe ciało wysoko, podczas gdy on dumnie trzymał koszulkę Messiego w czarnej plastikowej torbie, na której było napisane Messi Forever. Kiedy przygotowywał się do wyjścia, trener zatrzymał go i ogłosił, że zagra w przyszłotygodniowym turnieju, a następnie podarował mu parę butów piłkarskich na znak uznania za jego niesamowite występy.